Sala sądowa się zapełnia. Anna siedzi z adwokatem Nowakiem. Marek z adwokatem Wiśniewskim po przeciwnej stronie. Adwokat Nowak mówi cicho do Anny. Pamiętaj, nie daj się sprowokować. Wszystko pójdzie zgodnie z planem. Anna nerwowo. A jeśli się dowie? Jeśli. Adwokat Nowak. Nie dowie się. Twoja tajemnica jest bezpieczna do odpowiedniego momentu. Marek rzuca pogardliwe spojrzenie na Annę i mówi głośno do swojego adwokata. To będzie łatwiejsze niż myślałem. Ona nie ma nic. Kropka. Wszyscy wstają. Wchodzi sędzia Jankowski. Sekretarz sądu. Proszę wstać, sąd idzie. Wszyscy siadają. Sędzia Jankowski. Sprawa o rozwód między Markiem Kowalskim a Anną Kowalską. Przechodzimy do kwestii podziału majątku. Adwokat Wiśniewski wstaje. Wysoki sądzie, mój klient wnosi o podział majątku zgodnie z wkładem każdej ze stron. Pani Kowalska przez całe małżeństwo była na utrzymaniu mojego klienta. Anna ściska ręce. Adwokat Nowak. Wysoki sądzie, będziemy kwestionować te twierdzenia. Sędzia Jankowski. Pan Kowalski może przedstawić swoją wersję. Marek wstaje. Jego głos stopniowo staje się głośniejszy i bardziej agresywny. Marek. Przez 15 lat małżeństwa moja żona nie przyczyniła się do niczego. Siedziała w domu, wydawała moje pieniądze. Anna opuszcza głowę. Marek coraz głośniej. Jest całkowicie bezużyteczna. Nie ma żadnych kwalifikacji, żadnego doświadczenia. Nigdy nie pracowała. Ludzie w sali zaczynają szeptać. Marek krzycząc, nie ma wartości. Zero wartości. Jest jak pasożyt, który żywił się moją pracą. Anna płacze cicho. Adwokat Nowak kładzie rękę na jej ramieniu. Sędzia Jankowski stanowczo. Panie Kowalski, proszę się uspokoić i mówić kulturalnie. Marek dalej podniesionym głosem. To prawda, wysoki sądzie. Ona nie wnosi nic do tego małżeństwa. Żadnego dochodu, żadnej wartości. Kompletna cisza w sali. Anna wygląda na złamaną. Kropka długa, ciężka cisza. Wszyscy patrzą na Annę. Marek ma triumfujący wyraz twarzy. Marek ciszej, z satysfakcją. Proszę sprawdzić jej dokumenty, wysoki sądzie. Nie znajdzie pan tam niczego wartościowego. Anna wyciera łzy. Adwokat Wiśniewski. Mój klient ma rację. Pani Kowalska nie wniosła żadnego wkładu finansowego do majątku wspólnego. Sędzia Jankowski patrzy na Annę ze współczuciem. Sędzia Jankowski. Pani Kowalska, czy chciałaby pani coś powiedzieć? Anna podnosi głowę. W jej oczach pojawia się iskierka determinacji. Anna cicho. Wysoki sądzie, proszę otworzyć białą kopertę.
którą dostarczył dziś rano kurier. Sędzia sięga po białą kopertę leżącą na jego biurku. Sędzia Jankowski. Koperta od firmy Technofuture Solutions. Otwiera kopertę i zaczyna czytać. Jego wyraz twarzy stopniowo się zmienia. Sędzia Jankowski czyta na głos. Niniejszym potwierdzamy, że pani Anna Kowalska, działająca pod nazwiskiem panieńskim Nowakiewicz, jest współwłaścicielką. Marek błędnie. Sędzia Jankowski kontynuuje. 40% udziałów w firmie Technofuture Solutions. Wartość szacunkowa 8,5 miliona złotych. Kompletna cisza. Marek otwiera usta ze zdumienia. Sędzia Jankowski. Pani Nowakiewicz była głównym inwestorem i strategicznym partnerem od 2018 roku, ukrywając swoją tożsamość na własną prośbę. Anna prostuje się w krześle. Sędzia sięga po białą kopertę leżącą na jego biurku. Sędzia Jankowski. Koperta od firmy Technofuture Solutions. Otwiera kopertę i zaczyna czytać. Jego wyraz twarzy stopniowo się zmienia. Sędzia Jankowski czyta na głos. Niniejszym potwierdzamy, że pani Anna Kowalska, działająca pod nazwiskiem panieńskim Nowakiewicz, jest współwłaścicielką. Marek błędnie. Sędzia Jankowski kontynuuje. 40% udziałów w firmie Technofuture Solutions. Wartość szacunkowa 8,5 miliona złotych. Kompletna cisza. Marek otwiera usta ze zdumienia. Sędzia Jankowski. Pani Nowakiewicz była głównym inwestorem i strategicznym partnerem od 2018 roku, ukrywając swoją tożsamość na własną prośbę. Anna prostuje się w krześle. Adwokat Nowak wstając. Wysoki sądzie, moja klientka celowo ukryła swoje osiągnięcia biznesowe, przewidując ten właśnie scenariusz. Anna, przez lata słyszałam, jak mówisz o innych kobietach, że są tylko żonami, że nic nie wnoszą. Wiedziałam, że gdybyś dowiedział się o mojej firmie, zniszczyłbyś wszystko. Marek jest w szoku, nie może wydobyć słowa. Sędzia Jankowski. Panie Kowalski, czy ma pan coś do dodania? Marek patrzy na Annę jak na obcą osobę. Marek słabo, ja nie wiedziałem. Technofuture to jedna z najszybciej rozwijających się firm. Anna z ironią. Tak, Marku. Ta bezużyteczna żona zbudowała firmę wartą miliony. Podczas gdy ty krzyczałeś na mnie za wydawanie twoich pieniędzy na kawę. Sędzia Jankowski. W świetle nowych dowodów sprawa wymaga ponownej analizy podziału majątku. Adwokat Nowak. Wysoki sądzie, moja klientka wnosi o podział zgodny z rzeczywistym wkładem każdej ze stron. Anna do Marka. Przez 15 lat myślałeś, że jestem ci podległa. Że bez ciebie jestem nikim. Ale to ja finansowałam nasze wakacje z zysków mojej firmy. To ja płaciłam za remont kuchni. Marek siedzi oszołomiony.
Anna kontynuuje. A teraz już nie muszę się ukrywać. Sędzia Jankowski. Biorąc pod uwagę przedstawione dowody, orzekam podział majątku w proporcji odpowiadającej rzeczywistemu wkładowi stron. Anna wychodzi ze sądu z wysoką głową. Adwokat Nowak idzie obok niej. Adwokat Nowak, jak się czujesz? Anna uśmiecha się po raz pierwszy. Wolna. Czuję się wolna. Marek wychodzi za nimi, wciąż w szoku. Marek wołając, Anna, Anna, zaczekaj. Anna odwraca się. Anna spokojnie. Przez lata mówiłeś, że jestem bezwartościowa. Teraz wiesz, kim naprawdę jestem. Marek, moglibyśmy spróbować jeszcze raz. Anna z determinacją. Nie, Marku. Ta Anna, którą znałeś, ta przestraszona, ukrywająca się kobieta, już nie istnieje. Anna odchodzi w stronę eleganckiego samochodu. Anna siedzi w nowoczesnym biurze z tabliczką Anna Nowakiewicz CEO. Patrzy przez okno na miasto. Anna głos z offu. Czasami największą siłą jest pozwolić innym myśleć, że jesteśmy słabi. Aż do momentu, gdy nadchodzi czas, aby pokazać, kim naprawdę jesteśmy. Kamera oddala się, pokazując Annę w jej królestwie biznesowym. 3 miesiące później. Anna prowadzi spotkanie zarządu w eleganckiej sali konferencyjnej. Na stole leżą dokumenty z napisem Technofuture Solutions. Anna pewnym głosem. Nasze zyski wzrosły o 80% w tym kwartale. Teraz możemy otworzyć oddział w Berlinie. Członkowie zarządu klaszczą. Jeden z nich, pani Nowakiewicz, jak udało się pani ukryć tak długo swoje osiągnięcia? Anna z lekkim uśmiechem. Czasami najlepszą strategią jest pozwolić innym nie doceniać nas. To daje przewagę strategiczną. Anna wraca do swojego nowego apartamentu na najwyższym piętrze wieżowca. Mieszkanie jest nowoczesne, eleganckie, z wielkimi oknami z widokiem na miasto. Anna zdejmuje żakiet i siada przy biurku domowym. Otwiera laptop i czyta maile. Jeden mail jest od prawnika z tematem finalizacja rozwodu. Anna otwiera wiadomość. Prawnik pisze. Marek podpisał wszystkie dokumenty. Podział majątku został sfinalizowany zgodnie z wyrokiem sądu. Anna zamyka laptop i podchodzi do okna. Anna stoi przy oknie, patrząc na zachód słońca nad miastem. Dzwoni telefon. Anna odpowiada, słucham. Głos kobiety z drugiej strony. Pani Nowakiewicz, jestem dziennikarką z Gazety Biznesowej. Chciałabym zrobić z panią wywiad o ukrytych kobietach przedsiębiorcach. Anna zastanawia się przez moment. To interesujący temat. Ale tym razem chcę, żeby historia była opowiedziana w całości. Prawdziwa historia. Dziennikarka. Oczywiście. Pani Nowakiewicz. Kiedy mogłabym panią odwiedzić? Anna. Jutro o 10:00. Mam dużo do opowiedzenia. Następnego dnia. Anna siedzi naprzeciwko dziennikarki w swojej eleganckiej kuchni. Na stole leżą dokumenty i zdjęcia.
Dziennikarka z dyktafonem. Jak długo ukrywała pani swoją działalność biznesową? Anna, 7 lat. Od momentu, gdy zdałam sobie sprawę, że mój mąż nigdy nie zaakceptuje mojej niezależności finansowej. Dziennikarka. To musiało być bardzo trudne. Anna. Najtrudniejsze było słuchanie, jak mówi o mnie jako ciężarze. Ale każda jego obelga motywowała mnie do większej pracy. Dziennikarka. Co by pani poradziła innym kobietom w podobnej sytuacji? Anna. Nigdy nie pozwólcie nikomu definiować waszej wartości. I zawsze miejcie plan awaryjny. Wieczorem Anna organizuje kolację dla swojego zespołu z Technofuture. W eleganckiej restauracji siedzi 10 ludzi przy długim stole. Anna wstaje z kieliszkiem szampana. Chciałabym podziękować każdemu z was za zachowanie mojej tajemnicy przez te wszystkie lata. Wszyscy uśmiechają się. Główny programista. Anna, zawsze wiedzieliśmy, że jesteś wyjątkowa. Ale nie spodziewaliśmy się takiego finału. Anna śmieje się. Ja też nie. Ale czasami życie pisze lepsze scenariusze niż my sami. Wszyscy wznoszą toast. Za Annę. Za prawdę. Za nowe początki. Tydzień później Anna dostaje niespodziewaną wiadomość. Siedzi w swoim biurze, gdy sekretarka wchodzi z bukietem kwiatów. Sekretarka. Pani Nowakiewicz, przyszły kwiaty. Anna zaskoczona. Od kogo? Sekretarka podaje kartkę. Od byłego męża. Anna czyta na głos. Anno, przepraszam za wszystko. Teraz rozumiem, kim naprawdę jesteś. Czy moglibyśmy porozmawiać? Marek. Anna miażdży kartkę i wyrzuca do kosza. Anna stanowczo. Nie. Niektóre mosty są spalone na zawsze. Sekretarka. Co mam zrobić z kwiatami? Anna. Przekaż je do szpitala dziecięcego. Niech przynajmniej przyniosą komuś radość. Finałowa scena. Anna stoi na scenie konferencji biznesowej przed setkami ludzi. Na ekranie za nią wyświetla się slajd z napisem Od cienia do światła. Historia ukrytej przedsiębiorczyni. Anna pewnym głosem. Nazywam się Anna Nowakiewicz i przez 7 lat prowadziłam podwójne życie. Publiczność słucha w napięciu. Anna. Byłam żoną, która rzekomo żyła na koszt męża, a jednocześnie budowałam imperium technologiczne. Oklaski na sali. Anna. Nie żałuję tej decyzji. Ukrywanie się dało mi siłę i motywację. Ale teraz czas na pełną transparentność. Anna uśmiecha się promiennie. Jeśli jest tutaj choć jedna kobieta, która ukrywa swoje marzenia przed kimś, kto ją lekceważy, to jest znak, żeby przestać się chować. Wy też zasługujecie na światło. Sala wybucha oklaskami na stojąco. Anna stoi pewnie na scenie, patrząc na aplaudującą publiczność, z uśmiechem pełnym dumy i ulgi. Finałowa scena. Anna stoi na scenie konferencji biznesowej przed setkami ludzi. Na ekranie za nią wyświetla się slajd z napisem Od cienia do światła. Historia ukrytej przedsiębiorczyni. Anna pewnym głosem. Nazywam się Anna Nowakiewicz i przez 7 lat prowadziłam podwójne życie. Publiczność słucha w napięciu.
Anna. Byłam żoną, która rzekomo żyła na koszt męża, a jednocześnie budowałam imperium technologiczne. Oklaski na sali. Anna. Nie żałuję tej decyzji. Ukrywanie się dało mi siłę i motywację. Ale teraz czas na pełną transparentność. Anna uśmiecha się promiennie. Jeśli jest tutaj choć jedna kobieta, która ukrywa swoje marzenia przed kimś, kto ją lekceważy, to jest znak, żeby przestać się chować. Wy też zasługujecie na światło. Sala wybucha oklaskami na stojąco. Anna stoi pewnie na scenie, patrząc na aplaudującą publiczność, z uśmiechem pełnym dumy i ulgi. Finałowa scena. Anna stoi na scenie konferencji biznesowej przed setkami ludzi. Na ekranie za nią wyświetla się slajd z napisem Od cienia do światła. Historia ukrytej przedsiębiorczyni. Anna pewnym głosem. Nazywam się Anna Nowakiewicz i przez 7 lat prowadziłam podwójne życie. Publiczność słucha w napięciu. Anna. Byłam żoną, która rzekomo żyła na koszt męża, a jednocześnie budowałam imperium technologiczne. Oklaski na sali. Anna. Nie żałuję tej decyzji. Ukrywanie się dało mi siłę i motywację. Ale teraz czas na pełną transparentność. Anna uśmiecha się promiennie. Jeśli jest tutaj choć jedna kobieta, która ukrywa swoje marzenia przed kimś, kto ją lekceważy, to jest znak, żeby przestać się chować. Wy też zasługujecie na światło. Sala wybucha oklaskami na stojąco. Anna stoi pewnie na scenie, patrząc na aplaudującą publiczność, z uśmiechem pełnym dumy i ulgi. Anna w swoim nowym biurze otrzymuje telefon od prawnika. Prawnik. Pani Nowakiewicz, Marek Kowalski zgłosił się z propozycją biznesową. Chce inwestować w TechnoFuture. Anna śmieje się gorzko. Po tym wszystkim. Prawnik. Oferuje znaczną sumę. Anna stanowczo. Nie interesuje mnie jego pieniądze. Proszę mu przekazać, że TechnoFuture nie potrzebuje jego inwestycji. Mamy już kolejkę innych inwestorów. Prawnik. Rozumiem. Czy mam mu coś jeszcze przekazać? Anna, że Anna, którą znał, rzeczywiście nie istnieje. Ta nowa Anna nie ma dla niego czasu. Anna spotyka się z grupą młodych kobiet w inkubatorze startupów. Siedzi przy okrągłym stole z 5 kobietami w wieku 20 do 30 lat. Pierwsza kobieta. Pani Nowakiewicz, jak pokonać strach przed reakcją rodziny na nasze ambicje biznesowe? Anna. Strach jest naturalny, ale nie możecie pozwolić, żeby paraliżował wasze marzenia. Druga kobieta. A jeśli partnerzy nie wspierają naszych planów? Anna. Wtedy musicie zdecydować, co jest ważniejsze, wasze marzenia czy ich ego. Trzecia kobieta. Czy czasami żałuje pani, że tak długo się ukrywała? Anna. Żałuję tylko tego, że nie uwierzyłam w siebie wcześniej. Ale każde doświadczenie nas kształtuje. Anna w domu, wieczorem, rozmawia przez wideokonferencję z partnerami biznesowymi z całego świata. Na ekranie widać ludzi z różnych krajów. Partner z Niemiec. Anna, twoja historia inspiruje kobiety w całej Europie.
Chcemy otworzyć podobny program mentoringowy w Berlinie. Partner z USA i my w San Francisco. Zapotrzebowanie jest ogromne. Anna, to wspaniałe. Ale pamiętajcie, nie chodzi tylko o biznes. Chodzi o przywracanie kobietom wiary we własne siły. Partner z Japonii. Jak nazywamy ten program globalnie? Anna zastanawia się. Ukryte siły. Hidden Strengths. Każda kobieta ma w sobie ukrytą siłę, która czeka na odkrycie. Anna idzie ulicą, gdy zatrzymuje ją młoda kobieta z dzieckiem. Kobieta. Przepraszam, czy to pani Nowakiewicz? Anna. Tak, to ja. Kobieta ze łzami w oczach. Chciałam pani podziękować. Po przeczytaniu wywiadu w gazecie zdecydowałam się otworzyć własną praktykę weterynaryjną. Anna. I jak idzie? Kobieta. Świetnie. Mój były mąż mówił, że jestem za głupia na własny biznes. Teraz widzę, że to on się mylił. Anna uściska ją. Nigdy nie pozwól nikomu mówić ci, czego nie potrafisz. Kobieta. Nazywam się Katarzyna. Może kiedyś będę tak sukcesu jak pani. Anna. Już nim jesteś, Katarzyno. Uwierzyłaś w siebie. To najważniejszy krok. Anna organizuje pierwszą konferencję Ukryte Siły w Polsce. Wielka sala konferencyjna wypełniona kobietami. Anna stoi na scenie. Witam was na pierwszej konferencji Ukryte Siły. Jestem Anna Nowakiewicz i kiedyś bałam się własnego cienia. Publiczność słucha uważnie. Anna. Dzisiaj chcę, żeby każda z was wyszła stąd z przekonaniem, że zasługuje na sukces. Na pierwszym rzędzie siedzi Katarzyna z dzieckiem. Anna. Chcę przedstawić wam Katarzynę, która po naszym spotkaniu na ulicy otworzyła prywatną klinikę weterynaryjną. Katarzyna wstaje zawstydzona, publiczność klaszcze. Anna. To dowód, że każda z nas ma w sobie siłę do zmiany życia. Wystarczy pierwszy krok. Późnym wieczorem po konferencji Anna siedzi sama w opustoszałej sali. Sprząta swoje notatki, gdy wchodzi ochroniarz. Ochroniarz. Pani Nowakiewicz, może już czas do domu. Anna. Za chwilę. Lubię te ciche momenty po wielkich wydarzeniach. Ochroniarz. Moja żona była dziś na konferencji. Powiedziała, że to zmieniło jej życie. Anna. A co robi pana żona? Ochroniarz. Była księgową, ale zawsze marzyła o własnej cukierni. Po dzisiejszym dniu mówi, że w końcu spróbuje. Anna uśmiecha się. To najlepszy komplement, jaki mogłam dostać. Ochroniarz. Wie pani, my mężczyźni czasami nie rozumiemy, jak bardzo was ograniczamy. Anna. Nie wszyscy. Niektórzy po prostu potrzebują czasu, żeby zrozumieć. Epilog. 5 lat później. Anna, teraz z siwymi pasmami we włosach, stoi przed ogromnym billboardem z napisem Technofuture Solutions, Offices in 15 countries. Obok niej stoi młoda kobieta z tabletem. Asystentka. Pani Nowakiewicz, program Ukryte Siły pomógł już 10 tysiącom kobiet na całym świecie. Anna. A to dopiero początek. Asystentka. Czy pamięta pani tę Katarzynę z pierwszej konferencji?
Anna, oczywiście. Asystentka. Ma już sieć 10 klinik weterynaryjnych i chce być sponsorem następnej konferencji. Anna śmieje się. Widzisz, czasami wystarczy uwierzyć w siebie, żeby zmienić nie tylko własne życie, ale i życie innych. Anna jedzie wieczorem przez miasto w swoim samochodzie. Radio gra spokojną muzykę. Anna głos z offu. Gdyby ktoś powiedział mi 10 lat temu, że zostanę CEO międzynarodowej firmy i będę pomagać tysiącom kobiet na całym świecie, nie uwierzyłabym. Anna zatrzymuje się na czerwonym świetle i patrzy w lusterko wsteczne. Anna głos z offu. Ale największym sukcesem nie jest pieniądze czy sława. To spojrzenie w lustro i rozpoznanie siebie. To przestanie się ukrywać przed samą sobą. Światło zmienia się na zielone. Anna jedzie dalej. Anna głos z offu. Nazywam się Anna Nowakiewicz. Jestem przedsiębiorcą, mentorem, a przede wszystkim jestem sobą. I to wystarczy. 10 lat później. Anna, teraz dojrzała kobieta z całkowicie siwymi włosami, przemawia na Uniwersytecie Warszawskim przed studentami. Na tablicy za nią napis: Wykład otwarty. Od ukrywania się do przywództwa. Anna. Nazywam się Anna Nowakiewicz i jestem tutaj, żeby opowiedzieć wam o największej lekcji mojego życia. Student pyta: Pani Nowakiewicz, czy gdyby mogła pani cofnąć czas, postąpiłaby inaczej? Anna zastanawia się długo. Wiesz co? Nie zmieniłabym nic. Każdy ból, każde upokorzenie było konieczne, żebym stała się tym, kim jestem dzisiaj. Studentka. A co stało się z pana byłym mężem? Anna spokojnie. Ostatnio słyszałam, że prowadzi małą firmę konsultingową. Życie ma swój sposób na sprawiedliwość. Anna w swoim prywatnym gabinecie w domu pisze pamiętnik. Na biurku leży książka z tytułem Ukryte siły. Moja droga do prawdy. Autor Anna Nowakiewicz. Anna pisze w pamiętniku. Dzisiaj skończyłam pisać książkę. To była najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek robiłam. Trudniejsza niż budowanie firmy, trudniejsza niż rozwód. Bo musiałam być całkowicie szczera sama ze sobą. Anna odkłada długopis i patrzy na zdjęcie z pierwszej konferencji Ukryte Siły. Anna ciągle pisze. Ale już wiem, że prawda, choć bolesna, zawsze wyzwala. I mam nadzieję, że moja historia da innym kobietom odwagę do znalezienia własnej prawdy. Anna na spotkaniu z wydawcą w eleganckiej kawiarni. Wydawca. Pani książka to bestseller już przed premierą. Mamy zamówienia z całej Europy. Anna. To niesamowite, ale najważniejsze są reakcje czytelniczek. Wydawca pokazuje tablet z komentarzami. Proszę posłuchać. Czyta. Katarzyna z Krakowa pisze. Pani historia uratowała moje małżeństwo.
Nauczyłam się mówić o swoich potrzebach, zamiast je ukrywać. Anna uśmiecha się ze łzami w oczach. Wydawca kontynuuje. A tu Magdalena z Gdańska. Dzięki pani książce otworzyłam własną szkołę tańca w wieku 50 lat. Anna, to są najważniejsze recenzje, jakie mogłam dostać. Anna odwiedza dom spokojnej starości, gdzie mieszka jej stara przyjaciółka Zofia. Zofia leży w łóżku, ale ma jasny umysł. Zofia: Anno, słyszałam o twojej książce. Jestem z ciebie taka dumna. Anna ściska jej dłoń. Zofiu, to ty mi powiedziałaś kiedyś, że każda kobieta ma w sobie siłę, której nie zna. Zofia: Pamiętam. To było po twoim pierwszym roku małżeństwa, gdy się skarżyłaś, że Marek cię krytykuje. Anna: Gdyby nie ta rozmowa, może nigdy nie uwierzyłabym w siebie. Zofia słabo. Czasami potrzebujemy kogoś, kto zobaczy w nas to, czego sami nie widzimy. Anna: A teraz ja próbuję być taką osobą dla innych kobiet. Anna na ceremonii wręczenia nagród Businesswoman of the Decade. Stoi na scenie w eleganckiej sukni, trzymając statuetkę. Anna: Ta nagroda nie należy tylko do mnie. Należy do każdej kobiety, która miała odwagę uwierzyć w siebie pomimo przeciwności. Na widowni siedzą setki kobiet, w tym Katarzyna ze swoją dorosłą córką. Anna: Widzę w publiczności kobiety, które zmieniły swoje życie, ale przede wszystkim zmieniły życie swoich córek. To jest prawdziwy sukces. Anna podnosi statuetkę. Dedykuje tę nagrodę wszystkim ukrytym siłom, które czekają na swój moment, żeby zabłysnąć. Publiczność wstaje i klaszcze przez długi czas. Anna w swoim biurze otrzymuje telefon od nieznajomej osoby. Anna: Słucham. Młoda kobieta przez telefon. Pani Nowakiewicz? Nazywam się Agnieszka i jestem w bardzo trudnej sytuacji. Mój mąż mówi, że jeśli zacznę pracować, zostawi mnie z dwójką dzieci. Anna: Jak mogę ci pomóc, Agnieszko? Agnieszka: Przeczytałam pani książkę i czy mogłabym się z panią spotkać? Jestem z małego miasta, ale mogę przyjechać. Anna: Agnieszko, nie musisz nikąd jechać. Jutro lecę do Krakowa na spotkanie. Możemy się zobaczyć tam. I pamiętaj, nie jesteś sama. Agnieszka płacze. Dziękuję. Po prostu dziękuję. Anna: Do zobaczenia jutro, Agnieszko. I pamiętaj, twoja wartość nie zależy od opinii innych ludzi. Rok później Anna otwiera Centrum Wsparcia Ukryte Siły w małym miasteczku. To pierwszy taki ośrodek poza dużymi miastami. Przed budynkiem stoi tłum kobiet z różnych środowisk, od bizneswoman po rolniczki. Anna przecina wstęgę. To centrum jest dla każdej kobiety, niezależnie od wieku, wykształcenia czy sytuacji życiowej. W tłumie stoi Agnieszka z uśmiechem na twarzy, teraz ubrana profesjonalnie. Agnieszka podchodzi do Anny. Pani Nowakiewicz, chciałam pani podziękować. Anna: Agnieszko, jak się miewasz? Agnieszka: Świetnie. Rozwiosłam się. Założyłam małą księgarnię i jestem szczęśliwa.
Anna, a dzieci? Agnieszka. Są dumne z mamy, która walczy o swoje marzenia. To najlepsza lekcja, jaką mogłam im dać. Anna, teraz już starszą kobietę, siedzi w ogrodzie swojego domu, czytając list. Anna na głos. Droga pani Nowakiewicz, nazywam się Maria i mam 16 lat. Przeczytałam pani książkę i chcę pani powiedzieć, że dzięki niej uwierzyłam, że mogę zostać inżynierem, choć wszyscy mówią, że to nie dla dziewczyn. Anna uśmiecha się i pisze odpowiedź. Droga Mario, masz 16 lat i już znasz swoją wartość. To oznacza, że jesteś o lata świetlne przed tym, gdzie ja byłam w twoim wieku. Wierz w siebie, bo ja już w ciebie wierzę. Anna składa list do koperty. Anna głos z offu. Historia nigdy się nie kończy. Każde pokolenie kobiet musi odnaleźć swoją siłę na nowo. Ale teraz wiedzą, że nie są w tym same. Anna patrzy na zachód słońca. Anna głos z offu. Nazywam się Anna Nowakiewicz. Byłam ukrytą siłą, która w końcu zabłysła. I teraz pomagam innym znaleźć ich własne światło. To jest sens mojego życia.